Cześć kochani, z tej strony Kornelia. Witam Was w kolejnym słodkim vlogu. W dzisiejszym vlogu chciałabym Wam pokazać, jak zrobić najlepszy chlebek bananowy, który będzie idealny na śniadanie, zarówno jako dodatek do kawy po śniadaniu. Także zaczynajmy. Zacznijmy od tego, co będzie Wam potrzebne do zrobienia chlebka bananowego. Przede wszystkim mikser. Może to być mikser planetarny, zwykły mikser, a także tym razem Thermomix. Jeżeli chodzi o składniki, przede wszystkim banany. Ja będę używała dzisiaj pięciu bananów, jak możecie zauważyć, one są lekko brązowe, najlepiej im bardziej brązowe, tym lepiej. Do tego będziemy potrzebować również sto siedemdziesiąt gram masła, dwa jajka, garść zmielonych orzechów, trzy czwarte szklanki ciemnego cukru. Ważne jest to, aby był to ciemny cukier. Ze zwykłym cukrem oczywiście też Wam to wyjdzie, aczkolwiek ciemny cukier nadaje super smaku. Dodatkowo będziemy potrzebować pół szklanki kwaśnej śmietany, cynamon oraz półtorej szklanki mąki. Jeżeli chodzi o foremkę, ja mam taką e, słodką, cukierkową foremkę wyłożoną papierem do pieczenia. E, Jeżeli nie macie akurat papieru do pieczenia, teoretycznie możecie również e, wysmarować Waszą foremkę masłem, a następnie obsypać mąką. W momencie, kiedy mamy już to wszystko przygotowane, możemy zaczynać robienie naszego chlebka bananowego. Pierwszym krokiem jest nastawienie naszego piekarnika. Ja nastawiam mój piekarnik na sto siedemdziesiąt pięć stopni ustawienia góra-dół. W momencie, kiedy nasz piekarnik jest już włączony, możemy przejść do pierwszego kroku, którym będzie ubicie naszego masła. Wrzucam całe masło do mojego miksera, jest to sto siedemdziesiąt gram masła oraz trzy czwarte szklanki naszego ciemnego cukru. I to wszystko ubijam do momentu, kiedy moja masa zacznie być odrobinę jaśniejsza niż na początku, a masło nabierze trochę powietrza. Ubijanie zaczynam na niższych obrotach, tak żeby mój cukier nigdzie nie wyleciał, a następnie przełączam na najwyższe obroty. Kiedy nasze masło się ubija, możemy zająć się naszymi bananami. Ja mam pięć bananów, cztery z nich przekroję i wrzucę do Thermomixa, gdzie je zmiksuję. Możecie to zrobić w jakiegokolwiek typu blenderze, a jednego banana zostawię i przekroję go na pół, ponieważ będę go układać na samej górze chlebka bananowego, kiedy wszystkie składniki będą już połączone. Moje banany są już w Thermomixie, teraz zmiksuję je aż do momentu uzyskania gładkiego puree. Tak wygląda moje puree z bananów, które będę dodawała do ciasta.
Przygotowałam moje puree bananowe z czterech bananów oraz przekroiłam dodatkowego piątego banana na pół. W tym momencie możemy zobaczyć, że moje masło z ciemnym cukrem już odrobinę zmieniło kolor i jest to czas, w którym będziemy dodawać jajka. Mam dwa jajka w temperaturze pokojowej, ponieważ masło było w temperaturze pokojowej i jajka będziemy dodawać jedno po drugim do naszego miksera, cały czas ubijając na najwyższych obrotach. W momencie, kiedy Wasze jajka z cukrem i masłem połączą się w jedno, możemy dodać kwaśną śmietanę. Pamiętajcie, aby zebrać masło i cukier z brzegów Waszej misy miksera, jeżeli nie łączy się ono dokładnie z jajkami. Dodajemy najpierw śmietanę, a następnie będziemy dodawać całe nasze bananowe puree. Moja śmietana wylądowała już w mikserze, teraz czas na banany. I przelewamy i taką masę właśnie możemy już spokojnie mieszać. Ja robię to wszystko w mikserze, ponieważ jest to najłatwiejszy sposób. Ok, w tym momencie możemy dodać wszystkie składniki suche. Jeżeli boicie się, że Wasz proszek do pieczenia lub cynamon nie wymieszają się dokładnie, warto pomieszać Wasze składniki suche najpierw w jednej misce i później dodać je na raz. Ja dodam wszystko bezpośrednio do miksera. Używam zwykłej mąki tortowej i dodaję ją bezpośrednio do mojej masy. Dodatkowo dodam cynamon oraz proszek do pieczenia. Ja dodaję dwie łyżeczki cynamonu. Możecie cynamon albo całkowicie pominąć, albo dodać więcej, jeżeli bardzo go lubicie. Ja uważam, że dwie małe łyżeczki jest to ilość idealna i ten chlebek będzie w tym momencie dość cynamonowy. Dodatkowo półtorej łyżeczki proszku do pieczenia. W tym momencie możemy też bez problemu dodać nasze orzechy. Ja mam garść zmiksowanych orzechów. Są to pokruszone orzechy, możecie to zrobić albo w malakserze, w Thermomixie lub po prostu nożem. Ja mam tutaj różne orzechy, są to orzechy laskowe, włoskie oraz nerkowce. Taką masę miksujemy do końca.
Ok, nasza masa jest już wymieszana. Pamiętajcie, aby nie miksować jej za długo, tak aby chlebek nie stał się gumowy, ale pamiętajcie też o tym, aby wymieszać ją do momentu, kiedy będziecie pewni, że Wasz proszek, Wasz cynamon oraz orzechy są równomiernie rozmieszane. W momencie, kiedy mamy taką gotową masę, przekładamy ją do naszej foremki. Moja foremka jest wyłożona tylko i wyłącznie papierem do pieczenia. Jeżeli zostanie Wam odrobina mąki na brzegach Waszego miksera, wystarczy, że wymieszacie to szpatułką. I taką gotową masę możemy przekładać do naszej foremki. W momencie, kiedy nasza masa jest już w foremce, staramy się ją równomiernie rozprowadzić, tak aby nasz chlebek mógł się równo upiec. Na sam koniec przekładam dwa moje przekrojone banany na samą górę chlebka. Możecie je pokroić w dowolny sposób, możecie je przekroić dokładnie tak, jak ja to zrobiłam, ale możecie też pokroić je w plasterki. W tym momencie możecie puścić wodze Waszej fantazji i przyozdobić teoretycznie chlebek w taki sposób, w jaki chcecie. Tak przygotowany chlebek możemy przełożyć do piekarnika, gdzie spędzi około pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu minut. Mój chlebek bananowy jest już gotowy i prezentuje się tak. Spędził pięćdziesiąt pięć minut w piekarniku. Teraz możecie dokładnie zobaczyć, jak wyglądają te dwa banany na samej górze mojego chlebka po przekrojeniu. Pamiętajcie, że chlebek bananowy jest nie tylko świetną przekąską, może też stać się deserem oraz świetnym dodatkiem do kawy. Co jest naprawdę super w chlebku bananowym, to to, że możecie go mrozić. Wystarczy przekroić go na plasterki, ponieważ w ten sposób będzie Wam łatwiej go rozmrażać, a następnie włożyć do zamrażarki, e, najlepiej w jakichś małych woreczkach lub szczelnych pudełkach. Aby rozmrozić go, wystarczy wyciągać po plasterku bezpośrednio na blat albo wrzucać go do tostera, co uważam, że jest nawet fajniejszą opcją. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik, że okaże się dla Was przydatny i dzięki temu będziecie mogli upiec Wasz chlebek bananowy. Jeżeli tak, to czekam na Wasze łapki w górę, komentarze oraz subskrypcje oraz mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnych słodkich vlogach.